Witam w mojej winnicy. Dzisiaj zastanowię się nad zabiegami. Zastanowię się nad potrzebą ogławiania, czy już ogławiać, czy jeszcze nie. Trochę będzie oglądania kwiatostanów i zawiązanych gron. No i odpowiedzi na pytania. Zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrybowania i polubienia kanału. Najpierw obejrzymy sobie, jak zawiązują się grona. To jest Johanniter przy sadzonkach. No tu już kwitnienie zakończone. Wszystko pięknie zawiązane. Super. Johanniter troszkę dalej od ściany. Jeszcze kwitnie. Jeszcze kwitnie, ale też już są grona zawiązane. Niektóre. Ale jeszcze jest troszkę kwiatów. Hibernal. Piękne grona, piękne będą. A, jeszcze troszkę kwiatków, ale już widać. No właśnie, sprawdźmy osypywanie. Coś tam leci. Jakieś tam drobnice spadają, ale jak widać generalnie tylko skoszona trawa. To dobrze. Gewürztraminer później zaczął, no to jest późniejszy, ale też już są zawiązki. Tutaj nic nie leci. Pięknie. Zweigelt przy ścianie, tutaj ściana liści się zrobiła, ale też już można powiedzieć, że kwitnienie zakończone. Niektóre kołpaczki jeszcze wiszą. Tutaj czasami coś tam spadnie, ale tragedii nie ma. Zweigelt dalej od ściany. Też kończy kwitnienie. Też w zasadzie nic nie ma na ziemi, więc jest pięknie. A będzie grono. O, będzie grono. Super. Także można powiedzieć, że kwitnienie przebiegło pozytywnie, czy tam przebiega pozytywnie. Nie ma nic, nie ma żadnego osypywania, a przynajmniej nie w jakiejś wielkiej ilości. Także będzie winobranie. Jeżeli chodzi o wzrost roślin, to można tylko powiedzieć, że szaleją. Przerosły już górny drut i tu właśnie wnikliwy obserwator zauważy, że pojawił się na górze słupków drut. Chciałem go przełożyć, bo latorośle zaczęły się wginać i za chwileczkę wyglądałyby tak jak tutaj, o właśnie, zaczęłyby się kłaść. A dzięki temu, że przełożyłem te górne druty, to wystarczy tylko włożyć latorośl. No na razie nie będę wkładał z kamerą w ręku. Oj. Ale jak skończę film, to przełożę, tak żeby rosły pionowo. Dlaczego to jest ważne? Ano dlatego, że jak zaczną się kłaść, to w tych miejscach, gdzie by leżały, zaczną rosnąć pasierby. A im bardziej pionowo są usytuowane latorośle, im bardziej pionowo rosną, tym pasierbów mniej. Na razie są malutkie, nie przeszkadzają i niech sobie rosną. Bajgel przy ścianie to jakiś straszny wariat. Niektóre latorośle już dorosły do podbitki. No i tak jak mówiłem wcześniej, też już coś się robi, tutaj się robi powoli ściana liści. Dzisiaj jeszcze jak będę pryskał, to jakoś dam radę dotrzeć z opryskiem, ale już następny zabieg trzeba będzie robić dopiero po usunięciu pasierbów. No, Zweigelt ma też bardzo duże liście, to inna sprawa. Także na razie czekam z ogławianiem. Czekam ze względu na to, żeby się zakończyło kwitnienie. Nie będę ingerował w krzewy. Niech sobie rosną. Nie przeszkadza to w opryskach. Kwitnienie przebiega pomyślnie, więc nie ma co za bardzo wkraczać z butami w życie roślinek. Rusztowanie jest zrobione na odpowiednią wysokość i to jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o zabiegi, to popadało ostatnio troszkę. Oczywiście też było trochę słońca, nawet dużo. Opady się skończyły wczoraj. Dzisiaj zrobię kolejny zabieg siarką. W poprzednim filmie mówiłem, że zastanowię się nad opryskiem wgłębnym, no ale jeszcze kwitnienie trwa, więc na razie nie trzeba.
Nie wiem, czy się nie powinno, nie mam aż takiej wiedzy. Po prostu staram się nie pryskać w trakcie kwitnienia chemią, bo to jest jednak jakaś tam ingerencja w roślinę. Niech się zakończy kwitnienie. Na razie nie ma żadnych oznak mączniaków. Oczywiście, tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, one pewnie już tam są, czekają na dogodne warunki. No ale myślę, że siarka zatrzyma je jeszcze na tydzień. Myślę, że za tydzień kwitnienie się skończy, owoce będą zawiązane i wtedy zastosuję jakiś oprysk wgłębny. Dzisiaj oczywiście będę dodawał do siarki nawozy, dlatego że w niektórych przypadkach, o tak widać, jak spojrzeć z daleka, tu są krzewy, gdzie troszkę więcej żółci jest. Tutaj po drugiej stronie też jest taki krzew z początkami chlorozy. No i tutaj coś niedobrego się z krzewem dzieje. Widać żółte liście na niektórych latoroślach. Coś tu jest nie tak. Ten krzew akurat był posadzony przy betonie. Tam jak <laughs> sadziłem, to musiałem rozkuwać. Być może trochę pozostałości po tym rozkuwaniu się tam przypało i krzew ma kłopoty z odpowiednim przyswajaniem składników odżywczych. Na razie nic się nie dzieje, to tylko jeden krzew. Reszta zielona, ale z doświadczenia wiem, że to jest ten moment, kiedy trzeba by kolejny raz dodać jakiś nawóz, żeby wspomóc roślinę. Generalnie z tego co wiem, no i z tego co zauważam, to krzewy właśnie w tym momencie zaczynają mieć początki chlorozy. Jest to pewnie związane z tym, że jest bardzo duży wzrost, bardzo dużo, czy większość składników pokarmowych z obrębu korzeni została pobrana. No i krzew musi po prostu, trzeba go wspomóc. Nie da sobie sam rady, przecież nie ma żadnych taśmociągów, nie pociągnie. Zanim rozbuduje system korzeniowy jeszcze trochę dalej, to chwilę potrwa, a w tym momencie właśnie jest chloroza. Także do dzisiejszego zabiegu do siarki będę dodawał trochę nawozów. Jeżeli chcecie wiedzieć jakie, no to cofnijcie się do poprzednich filmów, tam jest opis, omawiam jakie nawozy daję. Odpowiedzi na pytania. Bartes 1989. Ale pan pięknie podsumował tego pana. O, <laughs> ja jestem grzecznym chłopcem. Jestem grzeczny i wszystkich lubię, nawet tych, którzy mnie krytykują, bo już nauczyłem się przy uprawie winorośli tego, że nigdy się wszystkiego nie wie. Także trzeba wszystkich słuchać.
i samemu rozsądzać pewne kwestie. Kolejna część pytania. Mam pytanie, jakie sadzonki wybrać na dobre wino półsłodkie? No nie wiem, no ja mam te sadzonki, które mam i o nich mogę coś powiedzieć. Co prawda nie robiłem z nich wina półsłodkiego, to robiłem wino półwytrawne, ale spokojnie, gdybym jeszcze potrzymał pół miesiąca, mógłbym zrobić wino półsłodkie, tak mi się wydaje. Oczywiście wtedy bym zrobił mniejsze obciążenie, czyli tylko po jednym gronie na starszakach, żeby było więcej cukru, żeby można było wino półsłodkie zrobić. Jeżeli chodzi o to, jakie sadzonki wybrać, no to ja powtarzam, mogę polecić tylko te, które mam. Inne trzeba popytać, poczytać, popytać, jakie ewentualnie. Ja mam Johannitera, Gewürztraminera, Hibernala i z tych odmian robię wino. Pokazywałem na poprzednich filmach, jest fajne, jest smaczne, pachnące, aromatyczne, gęste. Gewürztraminer na przykład daje to, że jest takie gęste, fajne winko, takie czuć go na języku, to nie jest taka zwykła woda czy zwykły tam sikacz. Zasada jest prosta, trzeba kupić, poczytać, zrobić wino i wszystko będzie wiadomo. Nie będzie pasowało winko, no to się wymienia odmiany i już. Ewa 7771, łapka w górę, dziękuję bardzo. Jarosław Wojtel. Witam pięknie fachowca od winorośli, oj tam, oj tam. W związku z tym pytanie, co zrobić, aby odmiana Svensson Red nie obsypywała zalążków? Dzieje się tak co rok. Próbowałem obłamywać wierzchołki w czasie i przed kwitnieniem, nic to nie dało. Nie mogę się doczekać owoców. Około 8 lat mają krzewy. Pozdrawiam. Moja zasada jest taka, jeżeli coś z krzewem dzieje się nie tak, czy tam źle rośnie, czy właśnie jest jakieś osypywanie, czy wino nie wychodzi, trzeba wymienić krzew i tyle. Moim zdaniem nie ma sensu. 8 lat to jest kupę czasu. To w tym czasie mógł pan już troszkę wina zrobić z innego krzewu posadzonego, powiedzmy, później. Także jeżeli chodzi o Svensson Red, to z tego co wiem, to właśnie on potrzebuje wysokiego prowadzenia, wręcz kurtyny nawet, czyli latorośle rosną i później zaczynają się zwieszać. Pewnie dlatego, że on ma straszną siłę wzrostu i zamiast tą siłę przekazywać, to genetycznie może tak ma, że zamiast tą siłę przekazywać w odpowiednim momencie, czyli w momencie kwitnienia w owoce, on dalej puszcza te soki w stożki wzrostu i zapomina o owocach. No może to taka głupia odmiana. No to ja bym ją po prostu na pana miejscu usunął i posadził coś nowego. Takie jest moje zdanie. Tian 4151. Szanowny panie, czy w tych teraz co posadzonych latoroślach, no chyba sadzonkach, <laughs> czy w tych teraz co posadzonych latoroślach, w nawiasie sadzonkach, uszczykiwać pasierby, żeby cała siła szła w długość, żeby na przyszły rok uformować z niego stałe ramię? Czy takie uszczykiwanie coś da, czy wręcz przeciwnie? Pasierby na sadzonkach, no sadzonki rosną sobie w odległości metra od siebie, więc nie będą się zagęszczać. Trzeba obserwować sadzonkę. Jeżeli ona w miarę rośnie do góry, no to nie ma co na razie tam tych pasierbów jej zabierać, bo każdy pasierb to dla niej jest, dla niej są dodatkowe liście, tak? Więcej składników pokarmowych do korzeni, korzenie się budują, ale z drugiej strony, jeżeli zobaczymy, że z tej sadzonki zaczynają wyrastać półmetrowe pasierby, to za dużo, to wtedy obciąć tam za drugim liściem i już. Tu widzę, że pan bardzo dobrze kombinuje, czyli na przyszły rok uformować stałe ramię. Ja tak robię, jestem zadowolony i taki sposób prowadzenia sadzonek polecam. Tu się akurat z panem zgadzam. Także obcinać lub nie obcinać. Jeżeli są za długie, to obciąć, jeżeli są jakieś tam małe, krótkie, to nie obcinać. Jarosław Wojtel, witam. Gdzie pan mieszka? Miasto, wieś, osiedle, proszę coś bliżej określić. Chodzi mi o tak piękne ptasie odgłosy, pozdrawiam. No ja mieszkam na obrzeżach Szczecina. Ja już się do tych ptasich odgłosów tak przyzwyczaiłem, że ich nie zauważam, ale to podobno jest bardzo dobre dla psychiki. Im więcej ptaków śpiewa, tym człowiek lepiej się czuje, lepiej jest, egzystuje, lepiej jest związany z naturą. Zupełnie inaczej sprawa wygląda w mieście, tam raczej można tylko posłuchać huku przejeżdżających samochodów albo tramwajów. Także no, troszkę te odgłosy ptaków przeszkadzają przy filmie, tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś mieszka w mieście, ich nie słyszy, natomiast mi absolutnie one nie przeszkadzają. Uważam, że nawet są ciekawe w tym filmie, także podzielam pana zdanie. Bardzo ładne te ptasie odgłosy.
M. Stanciak, pytanie. Co mogło się wydarzyć? Winorośl już prawie kwitła, a tu nagle pączki zrobiły się szare <clears throat> i odpadły jakieś 30-40% na gronie. Szkodniki, choroby. Szkodniki raczej trzeba wykluczyć, skoro winorośl już prawie kwitła, kwiatostany były rozwinięte, były zielone i nagle zrobiły się szare, bo tak rozumiem z tego, co pan pisze, to nie były to szkodniki. Gdyby te kwiatostany, nie wiem, spadły, zostały zjedzone, to wtedy szkodniki. Czy choroby? Podobnie działa mączniak rzekomy. Jeżeli zaatakuje, to tak właśnie one zmieniają kolor, ale nie wiem, czy na szary, nie wiem, czy nie na jakiś inny. Nie miałem takiego przypadku, kiedyś tam o tym czytałem. Natomiast co u pana mogło się wydarzyć? Ja stawiam na uszkodzenia mrozowe. Te kwiatostany po przymrozkach się rozwijały, rosły, ale musiały mieć coś uszkodzone w szypułkach przez mróz, że te składniki odżywcze nie przestały w pewnym momencie płynąć do kwiatostanów i dlatego one zrobiły się szare i spadły. Także stawiam na uszkodzenia mrozowe. Edek 3081, a nie bezpieczniej zostawić dwa pędy? W razie jakby jeden się zniszczył, zawsze jest zapasowy, a tak rok w plecy, wiadomo, wichura, grad. No oczywiście, że, bo rozumiem, że mówimy tutaj o sadzonkach. Oczywiście, że bezpieczniej, ale czy dobrze? No nie wiem. Ja posadziłem, ja mam 80 krzewów, tak około, przynajmniej z raz albo dwa razy wszystkie wymieniałem na przestrzeni tych lat. Sadziłem tych sadzonek trochę i jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby jakąś sadzonkę wyłamał mi wiatr. Jak jest mała, to ją tam wbijam kijek bambusowy, tak jak pokazywałem wcześniej, czy podwiązuję do drutu. Jak koszę, to też uważam. No rozumiem, że ktoś w polu posadzi, no to dobrze, no to tak, dopóki te miejsce krzewienia nie zdrewnieje na tyle odpowiednio, że ona będzie sztywna, twarda, no to ja bym na polu nie usuwał. Pamiętajcie jedną rzecz, ja cały czas mówię o takiej małej uprawie w ogrodzonym terenie. Ja mówię o winie garażowym, tak? To nie jest wielka uprawa typu turnau, kilkadziesiąt hektarów, to troszeczkę inaczej trzeba to postrzegać. W każdym razie nie miałem jeszcze przypadku, żeby mi się złamała sadzonka, bo dbam o to.
Także tak, bezpiecznie jest zostawić dwa pędy, ale ja zostawiam jeden, dlatego że staram się tak, żeby sadzonka w przyszłym roku stała się krzewem z ramieniem, czyli w przyszłym roku będę przyginał i tworzył ramię, a do tego jest potrzebne ramię odpowiedniej grubości. No i dlatego tak, trochę ryzykuję, ale nic się nie dzieje. Tam widzieliście dzisiaj na filmie, że sadzonki rosną, także wszystko jest w porządku. To tyle w dzisiejszym filmie. Jak zauważyliście, wszedłem do domu, bo trochę chłodno się zrobiło. Wczoraj oglądałem Roland Garros i tam widziałem, że Francuzi siedzą w czapkach i w kurtkach, a u nas było ze 30-35 stopni przynajmniej. A dzisiaj francuska zimna aura przyszła do nas i po prostu jest trochę chłodno, więc po prostu drugą część nagrałem w domu. Dobrze, kończę na dzisiaj. Myślę, że za chwilę się spotkamy, porozmawiamy o tych nieszczęsnych, wgłębnych opryskach. Dziękuję bardzo za oglądanie filmu. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania kanału.